Siema, siema, witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Spowiedź. Dzisiaj wyjątkowo w czterech ścianach siedzimy sobie na Gym El Toro, ponieważ tak jak przewidywaliście, po kilku odcinkach ostatnich dostałem po prostu odmrożeń na mosznie i stwierdziłem, że już spierdolę. Nie opłaca mi się nagrywać na ławce, więc dzisiaj nagrywam w ciepełku. I dzisiaj wrócimy sobie do opowieści z bramki, bo nie wiem, jak to jest możliwe. Zapomniałem, po prostu przeoczyłem pewną historię, która uważam też jest, no, <laughs> myślę, top 10, jak chodzi o bramkowe. Standardowo miejsce akcji Rogoźnik, czyli miejsce cudów. Nie pamiętam, kiedy to było, było to bardzo dawno, to jakieś tam moje początki mieszkania jeszcze na Rogoźniku. Kiedy właśnie oprócz tego, że bramkowałem sobie tam co weekend, to jeszcze spędzałem tam 24/7, o, tam oprócz tych sytuacji, kiedy jechałem na trening. I to był właśnie taki dzień, lato, w kurwę gorąco, tam było takie lato, nie pamiętam, czy to był 2003 chyba, co, trzeci, kurwa, 13, 14, już było strasznie gorąco. Najlepszy chyba sezon, jak chodzi o frekwencję. Na plaży, ludzi milion. A ja przyjechałem sobie z treningu. Przyjechałem sobie z treningu wyjebany jak koń po westernie. Mówię, teraz sobie wezmę zimny prysznic, zjem i hop do jeziorka. No ale nie, ale nie. Jak już ratownicy tam pracowały takie małolaty, tam chyba po 18 lat mieli. Oni też musieli sobie radzić z sytuacjami takimi ekstremalnymi, kiedy mnie nie było. A takich sytuacji tam nie brakowało. No, zobaczyli mnie z daleka i już do mnie biegną, nie? Już do mnie biegną, czyli wiem, że jakiś problem jest. Wojtek, Wojtek, musisz pomóc, nie? Ale ledwo przyjechałem. Ani się umyć, ani zjeść. Pytam, co się dzieje, taki no, niechętny. Opowiadają mi o sytuacji. Sytuacja następująca. Jakaś grupka małoletnich wandali. Jak się to potem okazało, nie takich małoletnich, bo to tam paru z nich to były stare chuje. No, wypożyczyli sobie łódkę. I się za bardzo na tej łódce rozbizurmanili. Otóż zaczęli z tej łódki początkowo do wody skakać, bić się, przepychać na środku jeziora, a potem zaczęli szczać, ostentacyjnie szczać z łódki do jeziora. No więc ratownicy na swojej motorówce, jak w Baywatchu normalnie, podpłynęli do nich, żeby im uwagę zwrócić, że no do wody szczać nie należy. I ogólnie pod wpływem alkoholu Nie wiem w ogóle, kto ich puścił na to jezioro. Ogólnie chcieli ich zjebać i przywołać na brzeg. No i dostali jeszcze po liściu tam na jeziorze. Oni ich tam, z tego co pamiętam, co opowiadali z tej motorówki, do wody powrzucali i dokonali abordażu. Zabrali im tą łódkę, tą motorówkę i pływali sobie po jeziorze motorówką ratowników. A jak wrócili na brzeg i tam już większą grupką chłopaki się zebrali, chcieli ich wygonić z zalewu, to któryś tam wyjął kosę i zaczął tam się, jak Piotruś Pan takim małym scyzorykiem machać, że komuś tam kurwa podetnie żyły i tak dalej, nie? I się ludzie wystraszyli, wezwali policję, policja przyjechała, ale cwaniaczek ten nóż gdzieś wyrzucił w krzaki, no i w razie przeszukania nic nie mieli tak przy sobie. Policja stwierdziła, że nie ma podstaw, żeby ich zatrzymać, tam dostali jakieś tam upomnienie czy mandat, chuj wie. W każdym razie nie zostali usunięci z terenu zalewu. No więc jak policja nie umiała sobie z nimi poradzić, no tak rozegrali nie inaczej sytuację. To oni dopiero się rozbrykali i zaczęli rządzić całą plażą. A tak pokrótce mi sytuację streścili, no że trzeba ich pogonić, tak? I tam był taki mój dobry kolega, nie wiem, czy mówić, jak ma na imię. W każdym razie on był szefem całego tamtego przedsięwzięcia, ośrodka i tam głównym ratownikiem. A zawsze w klapeczkach, w bokserkach i w czapce z daszkiem. To był jego taki znak rozpoznawczy, czapka z daszkiem. Mówi, no idziemy do nich, nie? Chodź Wojtek, idziemy do nich, pomożesz nam ich wygonić z tej plaży. No i idziemy. No ja, wiadomo, nie na rękę mi to było, bo to tam akurat był taki okres, że dziennie jedna awantura była i ja miałem już dość. No ale w sumie od tego tam byłem. Idziemy sobie przez plażę, ja nawet nie zdążyłem się przebrać, czyli w mordeksach, w japonkach i bez koszulki, tak na kozaka z gołą klatą. Idziemy sobie do nich przez tą plażę, ludzi pełno. No ale widzę, że jest ich 6, 7 i takie jakieś dupy z nimi, takie patoksiężniczki, trzy bez zębów, wydzierane. A takie no, że no, nie jest to obiekt marzeń, nie? Delikatnie mówiąc, taka kobieta. 18 lat, trójka dzieci, nie? Familok, Brianek, Jessica i drugi Brianek, nie? Latają po placu. Tragedia. No i takie właśnie towarzystwo. Leżą sobie na kocyku, piją sobie piwa, puchy porozrzucane, patologia, no nie? Czyli tak jak u siebie na ogródku. Ale mówię, kurwa, no lipa trochę, bo tam było strasznie dużo ludzi, matki z dziećmi, takie to w większości normalne towarzystwo i tak awanturę robić jeszcze biały dzień, która wiadomo, że nie skończyłaby się na reprymendzie chujowo, nie? No i miałem nadzieję, że uda się to jakoś polubownie rozegrać, nie wiem, napiąć biceps i ich wystraszyć albo coś.
Ale tak się nie stało niestety. Byliśmy przygotowani na to, że no tam któryś z nich ma scyzoryk. No i podchodzimy do nich, trzech z nich chyba leżało, trzech lub czterech z nich stało. Te dupeczki leżały, dupeczki. Też posłodziłem teraz. No i Jacek podchodzi oczywiście, powiedziałem Jacek, kurwa, miałem nie mówić jego imienia. Dobra, poszło w Polskę. Zawsze jak ja byłem tam gdzieś z tyłu, to on czuł się pewniej, więc no wiadomo, podchodzi do jednego, chyba lidera całej tej grupy i mówi mu i co teraz, cwaniaczku, nie? No i tam słowa do słowa, przepychanka, a zajebać ci, no. No to Jackowi dużo nie trzeba było, bo to był taki człowiek dość raptowny i też no, zapomniał w sumie, że on już nie ma 20 lat, tylko prawie 50. Wdał się w bójkę, znaczy wdał się w bójkę taką, że <laughs> przypierdolił temu jednemu i sam się przewrócił w piach. Gościu ustał, Jacek się wrócił. W każdym razie chłop się wystraszył, zaczął uciekać. Jacek się nakręcił i zaczął go gonić, tak? Tylko że tak. Łebek 20-letni jeszcze po fecie to spierdala jak zając. Jacek miał już swoje lata, jeszcze obuwie nie sprzyjało gonitwie. A ten małolat wpadł na taki pomysł, żeby mu z wodę robić i zamiast spierdalać prosto w jakąś tam w stronę, latał zygzakiem nad tymi ludźmi z kocami i tak dalej. A Jacek za nim, nie? Jak na kreskówkach, tak sobie biegali, tak w kółko. W chuja go robił, skakali nad tymi ludźmi. Jacek cały czas goniąc go, pamiętam, rzecz najważniejsza, trzymał czapkę, żeby mu z głowy nie spadła. I co się zbliżało, tego próbował z buta. No ale nic z tego nie wyszło. W końcu młody zobaczył, że akcja jest poważna, a że nie przelewki, bo ja w tym czasie zacząłem tam się z jego kolegami rozprawiać. Ogólnie obrałem sobie taką taktykę trochę nieuczciwą, że w sumie jak trzech leżało, tam trzech, czterech stało, to stwierdziłem, że pierw sobie jakieś dźwięki crossfitu w tle. Stwierdziłem, że pierw się rozprawię z tymi, co leżą, nie? Także rozdałem tam parę piłkarskich. No a tamci, którzy stali, wiadomo, spierdolili. I cóż, no i młody zobaczył ten cały prowodyr całej tej akcji, ten lider, którego ja coś tam zawzięcie gonił, że chyba trzeba faktycznie wrzucić drugi bieg i spierdolił do lasu. Jak zając, tak jak mówiłem. Nie udało się go dogonić. W każdym razie, no co ciekawe, ludzie wezwali policję. Świadkowie całej tam awantury wezwali policję na mnie, kurwa, że ja bandyta przyszedłem w klapkach, w mordeksach i zacząłem bić, kurwa, leżących, Bogu ducha winnych ludzi. Oczywiście nie mając pojęcia, jak sytuacja wyglądała wcześniej. Że to są chamy, łotry i łobuzy. Prawdopodobnie posiadają broń białą. Nie za bardzo było inne wyjście, żeby no, jeszcze jak Jacek już tam, jak poszła pierwsza sztuka, to wiadomo, że to się już raczej nie mogło pokojowo skończyć, nie? I baby z dziećmi wezwały policję, że wielki chłop przyszedł w klapkach, kurwa, i zbił Bogu ducha winnych plażowiczów, nie? Ale przyjechała policja, tam na szczęście mnie dobrze już znali. Przyjechali, ja pierwszy podszedłem, a, no mówię, jaka sytuacja jest, a ten, tam jeden z nich, który dostał tam piłkarskiego, cały taki bidny, zalany krwią, wstaje i panie władzo, panie władzo, jak dobrze, że przyjechaliście. No i mówi, że podeszli, kurwa, zaatakowali nas. I w ogóle, nie? A też nie wiem, czy patrol sobie skojarzył, że do tych samych łapsterdaków wcześniej byli wzywani. No więc całe szczęście chyba, no, tamci pobici nie byli wiarygodni, tak? Delikatnie mówiąc dla nich. I skończyło się na tym, że ja dostałem ostrzeżenie i tamten jeden się zbulwersował, że jak to, że to wy nic z tym nie zrobicie, że my jesteśmy pobici, kurwa, a tutaj gościu, co, dostał ostrzeżenie i wy sobie jedziecie? I mówi, że ja żądam od tego pana przeprosin. Ja zacząłem się śmiać. Tamtemu się ciśnienie podniosło i zapytał, co się kurwo śmiejesz? No ja poczułem się dotknięty, ale panowie policjanci uznali, że tego nie słyszeli. Tam jeden tylko mrugnął, że to wszystko z naszej strony, do widzenia, pojechali. Tamten był bardzo zdziwiony, ale chyba nie był zdziwiony, że jak tamci odjechali, to zapadł na nim wyrok. Także już się więcej nie pojawili. Także dla tych wszystkich, którzy chcą na Rogoźnik przyjechać z nożem i sikać do wody, uprzedzam, nie warto, bo potrafimy sobie z takimi radzić. I to jest historia pierwsza. A druga historia również z panem Jackiem, którego imienia miałem nie mówić, w roli głównej. A była z kolei na imprezie wieczornej i to było jakoś bardzo wcześnie w sezonie, tam majówka była chyba, czy chwilę po, jeszcze było chłodno. A pierwsze bramki w sumie w tym sezonie. A zjechało się normalnie ludzi, kurwa, jak jakaś kolonia normalnie. Z 15 lasek, z 30 chłopa. Kurwa, no i tam wszyscy oczywiście tak. Swoje browary, swoje picie. Przyjechali sobie na imprezę z reklamówkami.
Jak do ciotki na imieniny, czy na wesele wiejskie, no wiecie co, ze swoim alkoholem to raczej nie wejdziecie, no nie? Wiadomo, trzeba bronić interesu lokalu. No ale akurat w tym przypadku było to o tyle trudne, że teren lokalu to było tam kilkaset metrów kwadratowych, tak? Czyli oni mogli tam sobie usadowić się w dowolnym miejscu z tą swoją wódą. I trzeba było cały wieczór chodzić i pilnować, czy oni piją swój alkohol, czy piją nasz. No i to wiadomo, że zaczęło się im po pewnym tam czasie nie podobać. Szczęście w nieszczęściu było takie, że no, ich było dobre trzy dychy, jak nie więcej. Na szczęście przecinki w większości, jak się okazało później, tam kilku z nich bodajże miało przepustkę, wyszli sobie na przepustkę z ZK Wojkowice, no i kumple postanowili zrobić im imprezę na Rogoźniku, nad wodą, dupeczki, alkohol, czyli jak się to mówi, kurwy, wino i co ino, nie? No i tak, no i oni tam po pewnym tam dłuższym już czasie, jak zobaczyli, że ja jestem upierdliwy i nie pozwalam im ani zapalić trawy, ani napić się swojej wody, zaczęli się tam troszkę napinać, nie? Niektórzy tam pościągali koszulki, tu kaloryfery, prawda, włosy na klacie, 32 na bicepsie, po 65 kilo żywego hip-hopu, nie? Tam największy miał może z 8 dych, no był oczywiście liderem całej tej grupy, no wiadomo, że największy to będzie miał do powiedzenia najwięcej. Jakieś tam tańce bez koszulek, krzyki, gwizdy, no to ewentualnie, ewidentnie już było prowokowanie. I wtedy też odwiedził mnie mój dobry przyjaciel, już starszy mężczyzna, ale kawał chłopa i do tej pory podejrzewam, że nie jednemu wpierdoliłby z zamkniętymi oczami. No i mówi, co to się, Wojtek, dzieje, jakaś tutaj jest sytuacja wybuchowa się szykuje. No mówię, że nie wiem za bardzo jak to ogarnąć, bo trochę ich dużo. No ale trzeba będzie ich wyprosić, nie? No i powiedziałem temu tam właśnie liderowi całej grupy, że chyba widzę, że nie dogadamy się, będziecie musieli opuścić nasz zajebisty lokal. No tam oczywiście, że nie, że spoko, że ja kolegów uspokoję i ja, tak było kilka razy, że obiecywał, że uspokoi, a chuj z tego było, bo tam oni byli już pijani, upaleni i tak dalej. No i oczywiście były dupy, więc wiadomo, że jak są samice, to koguty się muszą popisać, nie? A potem wszyscy już pościągali koszulki praktycznie, mimo że była majówka, czy tam jakaś tam pierwszy tygodnie maja, czyli jeszcze piździawa wieczorem, no ale oni oczywiście już byli najebani, więc byli rozgrzani. I jak pościągali koszulki, czyli że no to jest, ja to już traktowałem jako przybranie barw wojennych, nie? Że będzie coś się działo. No i punktem zapalnym całej sytuacji Był nie pierwszy raz zresztą Jacek, który wyszedł ze swojego kampingu, a udał się do nas sprawdzić tam jak sytuacja, jak impreza, jak utargi, czy wszystko w porządku. Jeden z tych najebańców poszedł sobie, oddalił się kawałeczek od parkietu, wyszedł sobie na dwór i poszedł się odlać. Tylko jego pech polegał na tym, że poszedł się odlać na tuje. Jacek sobie tam posadził kilkanaście takich małych tujek dookoła swojego kampingu i to była dla niego świętość. Jacek bardzo kochał, do tej pory kocha kwiatki. Taki ogrodnik pasjonat. Jak zobaczył, że on leje i szczy bezczelnie na te tuje, bez słowa wyrwał za nim jak stróż pędzi wiatr. A koleś go zobaczył w momencie, jak już zapinał spodnie i Jacek do niego dobiegał, nie? Od razu chciał go wziąć z szuba, ale przestrzelił, bo gościu zaczął już spierdalać, tak? I znowu gonitwa. Gonili się dobre 15 minut. Ja mówię, przecież temu chłopu padnie serce. On ma 40, wtedy chyba 7 lat, dostanie kurwa zawału. Ten gościu przez 15 minut spierdalał po całym tym i tłumaczył, prosił, przepraszał, że przecież on nie wiedział, że nie wolno lać na jego tuje, no nie? A Jacek normalnie biały papier dostał furii, nie szło go uspokoić. Ja mówię, Jacek, daj mu spokój, no nie? Chłopak nie wiedział. Chuj mnie obchodzi, zabiję go. No i później cała ta reszta compadres zobaczyli, że ich kolega ma problem, wylecieli, no i spina, no i spina. Oczywiście trzeba było tam już się wtedy szykować, gardę podnieść na najgorsze. No, ale finał finałów, no do niczego nie doszło, ponieważ taki jeden był właśnie, który się wychylał bardzo, że czy wy jesteście normalni? Nas jest kurwa w chuj, a was jest tylko dwóch. A mój przyjaciel powiedział, że no to nie problem, ty dostaniesz pierwszy w cymbał, wpadniesz do wody jak marzanna, to twoi koledzy nie ruszą za tobą, no nie? No i tak też się stało, gościu zmiękł, odpuścił. W sumie prawda jest taka, żeby nas tam zjedli, jakby chcieli, ale bo wiadomo, że w takich sytuacjach potrzebny jest pierwszy odważny, który ruszy, nie? I narazi się na złamaną szczękę albo kręgosłup. No i tak właśnie udało się, legendarna historia w sumie na Rogoźniku, że nam dwóm udało się wystraszyć 30 paru Mongołów. I poszli, i poszli. Dwóch jednak tutaj znowu się odwołuję do komentarzy, że masa to jest chuj, że masa jest nieprzydatna w takich sytuacjach. Jednak szczurki się masy wystraszyli i mojej, i mojego kolegi. Śmiesznie było parę tygodni później, kiedy ja z tym moim przyjacielem Sepciem właśnie byłem sobie na siłowni, wtedy trenowaliśmy na siłowni razem i ten właśnie główny tam krzykacz, lider, prowodyr całej awantury, Był na siłowni i trenował sobie wyciskanie, pamiętam, na barki, na szmicie. Tam miał, no, dobre 50 kilo. To była taka siłownia dla leszczy wtedy, więc tam 50 parę kilo na barki to już było coś. I krzyczał, i stękał, kurwa, i jęczał, tak wyciskał, tak te rękawy se podwinął bary, bo było widać, jak mu puchną, napierdala te barki na szmicie. I zobaczył nas, że wchodzimy. Ja go od razu poznałem, Sebastian też. Zaczęliśmy się śmiać. Gościu nagle, pompa mu zeszła z tych barków, nie? Obciążenie posprzątał, rękawki opuścił, poszedł sobie na cardio, pisał SMS-y, udawał, że nas nie widzi. Zesrał się w majtki i tyle. Ale później kulturalnie podszedł, podał rękę, mówi, że nie, wiecie panowie, tam wtedy, tam nad wodą to naćpany byłem i tak dalej, no wiadomo, zdarza się. A tutaj macie pewnie niedosyt, liczyliście, że będzie rozpierdol, tak? Że będziemy ich do wody wrzucali, topili, a te panny będziemy ruchać, nie? Ale nie, no nie. Akurat ta historia skończyła się po mojemu, na szczęście, czyli bez przemocy, bez awantur i oby takich historii jak najwięcej, niestety, no, tak jak zdążyliście już zauważyć, ja tych historii patologicznych miałem wiele, zbyt wiele, na szczęście ta się skończyła dobrze. Także piszcie jeszcze w komentarzach, czy chcecie więcej epizodów o piratach z Rogoźnika. Coś co może jeszcze przypomnę, bo tak jak widzicie, no tych historii jest na tyle, że to była w sumie jedna z takich bardziej istotnych historii, jedna i druga w moim życiu. No a jakoś do tej pory umykała mi we wcześniejszych odcinkach. Także tyle. Śledźcie, subskrybujcie, bądźcie na bieżąco i pozdro.
KFD zaczyna rozbój, ćwicz, jedz, śpi, powtórz KFD. Wjeżdża na teren, jest masa, jest klasa, więc jedziesz. KFD zaczyna rozbój, ćwicz, jedz, śpi, powtórz KFD. Wjeżdża na teren, jest masa, jest klasa, więc